Witam wszystkich z tej strony Maxio, to jest kolejny odcinek z Minecraft IO. Znowu gramy z Marcelem. Nie wiem, czy Lena gra. Marcel, odezwij się.
Cześć.
<laughs> Przywitał się. Tepam się do ciebie.
Okej.
I to jest kolejny odcinek. Subujcie kanał, bo warto, bardzo warto. Daj rzeczy jakieś.
Okej, trochę to temu. Idę tam po diamenty.
No, jakiś miecz, jakiś miecz.
To idę po diamenty.
A daj swój miecz, co ja ci dałem.
Ale ja nie mam.
Jak nie masz?
No mówię, zginąłem.
Ja ale. Chopie. Teraz ja nie mam żadnych rzeczy. Dobra, idę z tobą do kopalni. Subujcie kanał i dajcie lajka w górę. No co jest? Czemu mnie odrzuca? Co się stało? Co się dzieje? Ja pierdzielę, o, dobra, działa. Coś mi się zlagowało.
Aha.
Co jest? Gdzie ja jestem? Tepam się. Dobra, lecimy. Dzisiaj jednak nie idziemy do Withera. Dobra, weź mi jakieś diamenty tutaj daj ładnie i...
Okej. Masz?
Ale nie takie rozwalone. Widać, że na myszce nie grasz.
Dobra, słuchajcie. O, co jest?
No nie ma tu za dużo tych diamentów.
Dobra, to niech będzie żelazo. Oby było.
Tak, teraz będziesz musiał się te zrobić.
Ginę!
Przepalić.
Nie da się diamentów przepalić.
Ale żelazo.
O, mam mieczyk. O nie. O, coś się ode mnie.
Max tam walczy na gołe ręce.
Nie, nie na gołe ręce. Już mam miecz.
A diamenty. A czekaj, hełm spróbuję ci załatwić.
Czy chcesz mi załatwić?
O, mam. Chodź, zbierz.
Co jest? Dobra. Mam już ładnie mieczyk. Już, chłopie, jestem tu uzbrojony.
No, wystarczy jakiś neteryt. Jeszcze. O, i będzie dobrze.
I tak pamiętaj, który masz level?
300.
A kurna zgina. No i totem mi się użył.
O nie. Trzeba iść do Herobrine'ów, bo
Daj mi to. Nie masz totemów już?
mam jeszcze jeden. Muszę iść do Herobrine'ów powalczyć.
Ten.
Masz trochę żelaza, 15 diamentów, diamenty i tego dużo.
Daj totem.
No masz tu prawie wszystko. Będę wykopał.
Dobra, fajnie, no.
Biedna kopalnia.
Biedno bardzo.
O, tu jest dużo żelaza. Takie mogę. Ej, Maksiu, mam dla ciebie diamentowy hełm.
Subuję.
Diamentowy.
O, to daj. Tu tepnij się do mnie.
Tylko na dół, na dół chodź. Na dół kopalni.
Tepnij się do mnie. Tepnij się do mnie.
Czekaj się, Maksiu, bo te żelazo trochę. Trzy żelazo.
Okej.
Subujcie kanał, bo warto.
Masz już?
Już jadłeś?
Cięcie?
Dobra, słuchajcie, musiałem coś tu sprawdzić, bo coś mi tutaj nie działało. Znowu mi nie działa. Nie wiem czemu. Coś mnie cofa, nie wiem. Co jest? Co mi laguje jakoś? Rusz się, bo stoisz w miejscu.
Gdzie jesteś?
Jestem obok ciebie.
Nie widzę cię.
Nie no, co jest z moim internetem?
O! Zrób cięcie.
No bo czekaj. Co jest? O, już mi działa. Nie, mój mieczyk. Dobrze, słuchajcie, musiałem tutaj naprawić, bo coś mi internet nie stykał. I nie wiem, co się działo. No i cały czas mi nie styka, no co jest? O, teraz mi styka, dobra, jest. Jest bardzo fajnie.
Tylko chodź, Maksiu, za mną, bo może być, Max, niebezpiecznie.
Okej.
Bo jestem w neterze.
Mam loading. Gdzie?
Nie ma tu nic. Ja tu chodzę za tym twoim neterytem. Tylko tu też biedny ten neter. Bardzo biedny.
Wszystko biedne, jak nie wiem.
O, jest, jest. O, jest.
Potrzebuję jeden tylko.
Jeden?
Mhm.
A to ja ma...
Biłem tu zombiaka. Zabiłem.
Kurczę, typie, zostaw.
O, mam tu dwa, mam tu dwa.
A ja mam też dwa, wykopałem. A czyli forteca jest?
Do fortecy nie idź.
O nie, ile tych blazów.
Zginę.
Gdzie jesteś? Szybko, Max, Max, Max.
A, miałem totem, to nie zginę.
<laughs> Dobra, szybko. Akcept. Max, akceptuj. Dalej. Gdzie jesteś? Gdzie jest ten neter?
Tu. No tam jest. Chodź. Tu. Tu są dwa.
Tu jest jeden.
I do drugi.
Tak. No. Czy ja idę tam na dół. Lepiej chodź za mną, bo...
Gdzie ty? Dobra, wystarczy, chodź. Tepnij się do mnie.
Dobra. Ja tak mam około 6, czyli sprawdzę. A nie, 4.
To dobra, rzuć mi. Rzuć mi.
Okej. Tylko żeby nikt wiesz.
No dalej, rzuć.
Masz?
Dobra, no mam. Ło, zobacz to!
Co tu panie się zrobiło? Zbieraj wszystko tak. Ja już mam pełny EQ. <laughs> Nie no, nawet niektóre rzeczy są ciekawe, Max.
Ja też. Właśnie widzę.
O, Nether! To nie. Ten, to jest trudne.
Ile tu rzeczy jest? Co jest?
Mam dwa diamenty. Mam dwa diamenty i 5 bloków żelaza.
Ile tu... O, diamenty są.
Ja też mam.
Masz bloki diamentów?
Nie, żelaza. Bloki. Ale tego jest. Delikatnie to jest, ale kilo w tej. Tak, kilo tu jest.
Gdzie, jaki?
Dobry.
Jaki?
Taki czarny. Nie wiem,
Podaj.
nie mogę za bardzo dojrzeć.
Daj mi go.
Chwila.
Coś zacięło mnie. Mi tak laguje, taka jakość rąbana.
Ja muszę też się teraz rozłączać, bo też tak internet, nie mogę za bardzo się ruszać przez tej temy. Zaraz się połączę.
Dobra, okej. Słuchajcie, Nathan się Marcel się rozłączył, zaraz się połączy. Musi tam opanować swój internet. Internet.
Mi też coś tak laguje, że słuchajcie, nie wiem, co się dzieje. No słuchajcie, to by było na tyle z tego odcineczka. Za dużo, za dużo do was nie mówię. Ale z Marcelem gadałem tam. Myślę, że wam się spodoba ten film. I że będziecie zadowoleni. Więc dziękuję wam za oglądanie. Siemka.